Właśnie przed chwilą odbyły się warsztaty bębniarskie dla rodziców z dziećmi. Wszyscy razem tutaj tworzyliśmy niesamowitą energię. Mogliśmy się spotkać, by troszkę pobawić się, troszkę popracować nad rytmami. Gramy, bawimy się, tańczymy. Wszystko to przy udziale rytmu. Bardzo wiele rzeczy robimy w, rytm, w rytmie. Śpimy, budzimy się, zajadamy się pysznościami. To wszystko jest bardzo powtarzalne. Właśnie robione w rytmie. Chodzimy w rytmie, serce bije nam w rytmie, oddychamy w rytmie. Są ogromnie ważne rzeczy. Często robimy je automatycznie.
Raz, dwa, trzy.
Tutaj na tych spotkaniach staram się zwrócić na to wszystko uwagę i przy tym świetnie się bawić.
Raz, dwa, trzy.
Poprzez rytm możemy się zrelaksować, ale poprzez rytm możemy również się aktywizować. Czyli każdy, kto tutaj przychodzi i bierze udział w tych spotkaniach, zajęciach, może stąd wyjść. Czy to zrelaksowany, czy to właśnie pobudzony.